Dzisiaj zero trzy, zero trzy, albo wszystko, albo nic, ale trójki zdobyłeś z, z najlepszymi zawodnikami, takich jak, takim jak Holder e, i Hancock. E, no gratulacje, jak się z tym czujesz?
No, czuję się bardzo dobrze. Po pierwszych biegach było tragicznie. Pierwszy bieg zepsułem, bo nie wiedziałem, sędzia strasznie długo trzymał przed zielonym światłem i po prostu sprzęgło mi się spaliło i dotknąłem przez to taśmy. Tata mnie nie ostrzegł przed takim, że, taki, że ten sędzia może coś takiego zrobi.
Mhm.
No i pierwsze biegi nie szło to, ale później jestem zadowolony właśnie z tych dwóch biegów.
Mhm.
I przekonałem się, że można wygrać nawet z takimi zawodnikami.
Super, gratuluję jeszcze raz. Jakieś plany na majówkę?
Nie, zawody, treningi.
Dobra, trzymamy kciuki, powodzenia.
Nie, dziękuję.